Witajcie kochani, mam na imię Aneta i jestem dietetykiem. Miło mi Was widzieć na moim kanale Butik Diet. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam suplementy i zioła pomagające przy nadmiernym zmęczeniu i niskiej koncentracji. Jeśli odczuwacie stałe i permanentne zmęczenie, to warto najpierw zrobić badania, aby znaleźć przyczynę tego. Powodem mogą być na przykład niedoczynność tarczycy, Hashimoto, choroby wątroby, niedokrwistość, zaburzona flora bakteryjna, na przykład przerost grzybów, candida lub przerost pasożytów w jelitach, insulinooporność. Warto zrobić badania i sprawdzić, co się dzieje, a jeśli wyniki badań są dobre, a zmęczenie nadal występuje, to warto przyjrzeć się swojej diecie oraz można wprowadzić do niej witaminy i zioła. Zioła nie są wskazane dla kobiet w ciąży i karmiących oraz dzieci. Do ziół wpływających na zmniejszenie zmęczenia zaliczamy po pierwsze ashwagandę. Jest to żeń szeń indyjski, który pobudza umysł i ciało i cenne składniki znajdują się zarówno w owocach, jak i korzeniu tej rośliny. Cenne w korzeniu glikowitanolidy wpływają na pobudzenie organizmu. Popularność ashwaganda zdobyła już w tradycyjnej medycynie indyjskiej, szczególnie w systemie ajurwedyjskim. Lecytyna. Lecytyna jest to mieszanina różnych związków, głównie fosfolipidów, pełni bardzo wiele istotnych funkcji w organizmie, między innymi poprawia pamięć i koncentrację. Znajdziemy ją zarówno w żywności, jak i w suplementach diety. Źródła lecytyny to żółtko jaja, wątroba, soja, ziarna słonecznika, nierafinowany olej rzepakowy, ryby, awokado czy oliwki. W suplementach znajdziemy lecytynę sojową, rzepakową lub z ziaren słonecznika. Warto przyjrzeć się, ile w danym suplemencie lecytyny występuje. Colostrum. Colostrum, inaczej zwane siarą bydlęcą, inaczej zwane młodziwem, jest to płyn wydzielany przez gruczoły mleczne samic ssaków, krów, kóz, owiec bądź koni. Posiada niezwykłe cenne właściwości i substancje odżywcze, witaminy i minerały. Colostrum polecane jest dla osób właśnie przemęczonych przy wsparciu odporności, jak również rekonwalescencji organizmu. Również przyspiesza regenerację sił po wysiłku fizycznym i psychicznym. Witaminy z grupy B, inaczej B-kompleks, najważniejsze, aby podnieść właśnie to uczucie zmęczenia, to z grupy B takie witaminy jak B sześć, B dwanaście czy B dziewięć.
Witaminy te oczywiście występują w produktach pełnoziarnistych, jajach, rybach, w zielonych warzywach liściastych. Bogatym suplementem witaminy z grupy B, jak również cynk czy żelazo, jest chlorella, czyli zielona alga lub spirulina. Magnez. Aby go uzupełnić, jedz przede wszystkim gorzką czekoladę lub kakao naturalne, warzywa liściaste, ciemnozielone, takich jak na przykład szpinak czy brokuły, kaszę gryczaną, owoce morza, otręby pszenne, soję oraz białą fasolę. Witamina D trzy. Witamina ta wpływa na poprawę stanu kości, zębów oraz zwiększa odporność, ale również wpływa na pracę tarczycy. Często mamy właśnie niedobory tej witaminy, co skutkuje również stanem zmęczenia. Należy zatem ją suplementować po uprzednim oznaczeniu jej poziomu z krwi i dawkę dobieramy indywidualnie do potrzeb. Gotu kola, inaczej wąkrota azjatycka, od dawna stosowana była w tradycyjnym ziołolecznictwie i kosmetyce naturalnej, wykazuje właśnie pozytywny wpływ na pamięć, łagodzi uczucie zmęczenia, stresu i depresji, jak również poprawia jakość snu. Wspomaga również procesy regeneracyjne organizmu. Żeń szeń nazywany jest korzeniem życia i wiecznej młodości. Dodaje energii, poprawia koncentrację i pamięć. Oprócz wymienionych powyżej suplementów i ziół, ważna jest również tak zwana higiena snu, aby organizm mógł czerpać siłę i się zregenerować na przykład po ciężkim dniu. A więc chodźcie spać o stałej porze, starajcie się wyciszyć przed snem, to znaczy, aby nie spędzać czasu przed komórką, telewizorem lub innym urządzeniem, które emituje promieniowanie, zwłaszcza niebieskie. Można posłuchać muzyki relaksacyjnej, poczytać książkę lub pomedytować. Dziękuję za uwagę. Jeśli uważasz, że przedstawione informacje będą dla kogoś przydatne, to udostępnij proszę ten odcinek. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale Butik Diet.